Siemano, z tej strony Szoker Szoker i dzisiaj będziemy grać sobie w Bed Wars. I z nami jest dzisiaj Miki.
Siema!
Dzień dobry. No to zaczynajmy grę.
Dobra.
Tylko żeby nie wywaliło. O, dobra. No, jak nie wiecie, o co chodzi w Bed Warsach, to oglądnijcie. A jak wiecie, to też. Dokładnie. To taka złota zasada. Dobra, Miki, czy ty już jesteś?
Tak.
Bo Miki nie umie grać w to na telefonie, nie?
Ja grałem tylko na komputerze.
No właśnie. O, Mikuś, dawaj, chodź tu.
O, mam.
Zasubskrybujcie ten kanał. I suba z dzwoneczkiem. I lajka pod tym filmem. Bo mi się już nie chce nagrywać z Brawla, więc powiedziałem Mikiemu, że będziemy grać w Bed Warsy. Tak wcale nie chce mi się grać w Brawla, tylko nabijam skrzynki. 9000. Kurde, ale teraz budowanie jest, nie? A jak tam idziesz pod...
Idę po diamenty.
Ty, jakiś typo idzie z tobą.
Nie, ja idę sam.
Nie.
Które to są diamenty? Tam jest na środku, nie? Nie u ciebie.
Na środku są emeraldy.
No tak, na środku są emeraldy.
Jezu, weź.
Wcale nie spadłem. Ja nie spadłem.
Też widziałem, że spadasz.
Fajnie było. No ja wiem.
Nie, wcale.
To był mój brat bliźniak.
Gdzie on? Mój brat bliźniak.
Jest
Kurde. No bo jeszcze mieliśmy takiego kolegę z klasy, ale on powiedział, że z nami nie gra, bo woli kolegów nie wiem skąd i w ogóle, no i nie chciał z nami grać. Więc jak powiedziałem Mikiemu, że nagrywamy i tyle w temacie. Nie? Tak było.
To dwa kroki
Ja już mam prawie tych
obudowane.
cztery diaksy, czyli idziemy ulepszyć.
Ale fail.
Co, ty znowu spadłeś?
Nie kupiłem szkło.
Ej, ale dobrze, do łóżka jest potrzebne szkło. Bo...
No tak, ale najpierw budować tym, nie?
No dobra tam, dawaj to szkło, nie.
Okej.
Jezu, nie tutaj, upgrade.
Dobra, nie obuduję tylko szkłem.
Dawaj szkło.
A jak się kupuje szkło? Za co?
No, obok tego, obok drewna.
Jezu, nie tu. Dobra, jak chcecie też wystąpić w takim odcineczku, to musicie zainstalować tą grę. I napisać nick.
I napisać komentarz.
No właśnie, z nickiem. Ej, to ty stoisz tu ze mną? Nie, to jest jakiś 2007 pajac? Jezu, jaki po prostu... Widzieliście, co ja zrobiłem? Kupiłem żelazny miecz zamiast złotego. Więc, no, nie wyszło coś.
Ja teraz upgrade'uję. Zupgrade'ować miecz?
Co?
A, dobra,
Upgrade'u zawsze Iron Forge.
już.
Iron Forge jest najważniejszy.
Będzie więcej, będę się nam mógł diaksy.
Ej, a ja mam pomysł.
Co?
Ty, poczekaj. Potrzebne mi 24 żelaza.
Mogę ci dać.
No, to dawaj. Dobra, już niepotrzebne. Szybciej wbiłem. O, patrz.
Będę cię.
Patrzcie na to, nikt tego się nie spodziewa, nie? Patrz. Jezu, ale to po prostu jest to Patrz na to, Miki.
No.
Nigdy takiego czegoś nie widziałeś, nie?
Co to jest?
No i patrz na to, patrz na to. Patrzaj.
Idę.
Siema woda i siema Zbychu. Teraz jest trudniej zniszczyć. Magia, nie? Tylko to cię zepchnie! Nie! Co ja robię? Ty! Nie! Nie, musisz obejrzeć ten odcinek.
Dobra.
Bo po prostu widzieliście, co ja zrobiłem? 200 IQ.
Nie ma, jakie mam łuku.
200 IQ. Co?
Diamenty.
Idziesz po diamenty? Ja tu zamuruję. Nie, żeby... Nie, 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 nie! Nie!
Gdzie?
Jak to śmiesznie, jak pływasz. Jezu.
No ty też. Tak się kładziesz.
No. O Jezu, nie w upgrade'ach. Zawsze się kupuje to. A jeszcze zbroję sobie kupię.
Idę po diamenty. O nie.
Dobra, ja do typów na przykład pójdę do jakichś albo... Ej, ty kradniesz mi diamenty. Co za pajac. Zły człowiek.
No.
Jezu, co ja mam z tym... A, bo tu chciałem na przykład powiedzieć to. O nie.
Nie dodawaj żadnej kropli.
Byłem wody.
Ej, słyszałeś to?
Co?
Dobra, ci nie słyszałeś.
Ale co?
A, nieważne, dobra. Ty, zieloni zginęli.
Nie, kupiłem coś.
No, ja tu mówię, że zieloni zginęli, a ten sobie kupuje coś. No to jest... <laughs> Ja tu mówię dobrą nowinę. Tutaj.
A mamy drogę do emeraldów?
Ule, spadłem.
Mamy do emeraldów?
Nie.
To ja buduję.
Cały czas tu.
Jezu,
Dobra, ja mam 4 firebole. 5.
Po co?
No bo firebole są dobre.
Okej.
Co ty nie wiesz?
Teraz?
No.
Emeraldów mamy.
Dobra, emeraldy tam co możesz nic nie zrobić. Ja idę podjechać. Ty, gdzie są żółci?
Nie wiem.
Obok nas?
Nie, chyba nie.
Chyba tak.
Żółci są, no,
No właśnie, no.
na naszych diamentach.
Dobra.
Żółci są na naszych diamentach, bo się nam kradną.
To podjeżdżamy.
Ja podjeżdżam do nich.
A masz jakiś złoty myjek czy coś?
Na co mi? Nie jest taki drewniany, ja jestem mistrzem.
Jezu, drewniany. Ty, gdzie ty idziesz? Tam nie są żółci.
Idę po drogę.
Tam nie ma nic.
Ale tam żółtego, wiesz?
Ja zebrałem cały.
Nie pozwolę, żeby cię tak robić. Patrz, ale go zabiję.
Ty idziesz ze mną podjeżdżasz? Bo ja idę.
Tylko. Nie idę. Diamenty ma. Tak, to mój.
Czy ja mam 5 diamentów? 9 diamentów mam. Dobra, jednak nie idę podjeżdżać.
Ja mam, idę do niebieskich, buduję drogę. Buduję drogę do niebieskich.
No to na przykład ulepszę. Nie no, zbieram na... Gdzie? A ja tu mam jakieś diamenty. No nie wiem jednak. No dobra. Ej, potrzebne mi 3 diamenty.
Masz 3 diamenty?
Nie, jeden tylko chyba.
A masz jeden.
Nie, niebieski.
Ty masz w ogóle diamenty?
Odłożyłem do Ender Chesta.
Jezu, no też kurde.
No to sobie nie.
Ja nie mogę twojego Ender Chesta otwierać.
Serio? To nie są prawdziwe Bedwarsy.
Jo. Mhm. To są na telefon.
Widzę.
Ej, a żółtych jest jeden? Ej, niebiescy. Ty, a żółty mi tu?
Jestem u niebieskich w bazie, mam jego łóżko. Już lecę.
Ty, zabijam żółtego. Ostatni żółty został, nie? A ja go niszczę fireballami. <laughs> Zabiłem go fireballem.
Nie, nie łóżko.
Komu?
Oni mają samą wełnę.
Niebiescy?
Zniszczyłem. Nie mają łóżka. A nie mają.
Mają cały czas. Bo ty musisz siekierą.
Żółty. Nie, blue. O Jezus, blue.
O, ty mam 12 emeraldów.
Tak. Trzeba iść do nich, bo im odkopałem trochę im bazę.
12 emeraldów mam, koleś.
Odkopałem im bazę i kupuję kilo do nich. A jak się wyrzuca tutaj w tej grze?
Dobra, tam kur... Co?
Jak się wyrzuca itemy?
No właśnie nie wiem. Poczekaj, bo ja tu mam 4 emeraldy.
Nie sobie. No.
Ale mam tego. Ty wiesz, ile ja mam tego?
Nie mogę sklepnąć dla.
Ty nie mam łóżka.
Jak nie mam łóżka?
No niebieski. Niebieski.
Idę do niebieskich.
Ja też. Gonię go. Fireball.
Nie, puścili mi drogę.
Nie zginął. Kurde, nie mam łóżka. Trzeba się bronić.
Ile mam... Czemu mam kilka staków wełny?
No ja mam chyba z 5.
No bo dostałem magicznie. Zginął z naszych? Czy ktoś zabił przeciwnika?
Nie wiem. Dobra, to jest ostatnia runda. Trzeba zabić niebieskich.
To idę do nich.
Ja idę też.
Byleby nie spaść.
No <laughs> właśnie. Ja prawie spadłem. Dobra, widzę niebieskich. A nie, to jest czerwony. Nasz.
Czekaj na mnie.
Spadłem.
Padłeś?
Nie. <laughs>
Jestem na razie na emeraldzie.
Dobra, ja mam wszystko diamentowe, zbroje, wszystko. Miecz. Ej, a ja nie mogę im zniszczyć łóżka. Nie spadłeś.
Uciekaj!
Ejo, zginąłeś? Serio?
O, dostałem skrzynkę.
Jezu, nie mam nawet... Jezu, ja mam za dużo tych rzeczy.
O, zginąłem.
Dobra, sobie kupuję koks jabłka.
Koksy?
Aha. Jezu, to trzeba po prostu być drewniane? Nie, chyba. Nie chcę mieć drewniane. O, teraz? A, po to było. Ojeju. Szybko, wszystko diamentowe.
Nie.
A, nie. Potrzebuję... Gdzie mam? Aha, tu. Ale problem. Ej, nas jest dwóch.
Co dwóch zostało?
Mhm.
Ty i ktoś, czy dwóch ludzi?
Tak. Ja i ktoś.
To może on na diamentach jest pewnie. Bo on lubi
Nie, u mnie jest jednak.
u ciebie?
Jo, idę z nim na niebieskich. Ej, zostałem chyba sam. A nie, dobra, ty pożyję. Szybko, teraz łóżko!
No lepiej.
Teraz łóżko, trzeba niszczyć! Tylko żeby nie spać. Nie spaść.
Padniesz? Nie spadniesz.
Nie. O Jezu, typo! Mi tu od boku wleciał. Dobra, zginął.
Nie.
Zginąłem. No nie, przegraliśmy.
Nie.
Dobra, dobra. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. No i to, jaki ten. No i do widzenia, dobranoc. Cześć, cześć. A ja sobie to puszczę.